Siemanko widzowie, sorry, że usunąłem te kilka filmów i za to nie nagrywanie, ale widzowie, to jest, no, przykra wiadomość dla niektórych, którzy polubili tą serię, że to jest ostatni odcinek z tej serii. Może, bo nie mam pomysłów teraz, ta gra mi się trochę znudziła i może będzie, już mam chyba plan na jedną grę, to jest The Survival Game, niektórzy mogą znać, może nie. I trochę się pozmieniało. Niby widać, trochę sobie porobiłem tutaj rzeczy. I jeżeli chodzi o pojazdy, to was zaskoczę. Mam najlepszy pojazd i najlepszy kultywator w grze, ale teraz sobie tak trochę poprasuję, jeżeli odcinka mi nie zabraknie. A i widzowie, ja przestałem nagrywać, jak wszedł w sumie ten event, ja tak to jeszcze grałem, bo jak wszedł event, to mi się za bardzo nie chciał grać, bo mam taki jeden powód, że jeszcze tak jest w sumie, że się ślizga i nie mogę grać prawie, że, bo dosłownie skręcałem i chciałem skręcić kawałek, że stąd na przykład tam, to ja zrobiłem tak i nagle byłem tak. I to ciągle wkurzało, dlatego nie nagrywałem i nie grałem w tą grę. I tak jak słyszycie, nie ma oczywiście mojego kolegi, ale w serii The Survival Game prawdopodobnie będzie inny mój kolega i miał ze mną już nagrywać z tej gry, no ale nie wiem czemu, ale nie zadzwonił do mnie, ale nie wiem, czy mam podawać, jeszcze raczej nie będę podawał jego nazwy kanału, bo on też ma kanał na YouTubie. No i widzicie dalej tak, no skręca dziwnie. Jak zwykle. I pewnie się, czemu nie mam marchewki? Czemu nie mam marchewki? Byłem ciasta. To pierwsze primo. Po drugie primo, zrezygnowałem, bo mam belki. Z belek, no, z całego pola dostanę mniej niż z marchewek, ale bardziej się opłaca po prostu je. Opłaca się, no tak jak ciasto.
Najbardziej się moim zdaniem to też opłaca oprócz ciasta, bo za tam chyba za jedną belkę masz 1000, a do takiej, jakby powiedzieć, takiej tam przyczepy. Kolega mnie dzwoni na Discordzie, ale no niestety nie teraz. I tam się mieści 24 po najlepszej cenie, czyli 2000, to mogę dostać no 30 parę tysięcy, a z tego pola to nawet 200 tysięcy. Jak będziecie słyszeć głos mojej mamy, no to sorry. I za siostrzeńca, który będzie prawdopodobnie płakał, no ale czasami tak jest. Nie teraz. Chyba nie będę stawiał tego odcinka, ale nie wiem. Może wstawię, może nie. I jeżeli byście live'y chcieli, to nie wiem. Może w opisie będzie nazwa mojego TikToka i na TikToku stawię, że mam ten swój kanał, to tam piszcie też w sumie tak jakby propozycje na gry, które mogę nagrywać. Oprócz Steal a Brainrot 91 nocy w lesie. I też taki typo takich rzeczy, czyli jak nie wiem, Steal a Dead Rails, bo wiem, że jest, grałem w to. Więc niestety. I ogólnie może będą komentarze pod tym filmem, może nie. I ogólnie nie polecam wam zakładać kanału, moim zdaniem. Ale oczywiście, jak ktoś chce, ma taką chęć, no to niech sobie nagrywa sobie to i robi. Niektórzy znają Kalucha z jego czasów, początków nagrywania, co on miał maskę, nie pamiętam kogo teraz miał, to mogą niektórzy wiedzieć, może niektórzy mogą nie wiedzieć. Taką jakby maskę i nagrywa tak jakby z kamerką. No ja miałem chwilę w takim momencie takiego życia, nagrywania, tak jakby, czy mam nagrywać, czy nie. I widzowie, za chwilę się widzimy, będzie po prostu malutkie cięcie. Dobra, już było cięcie, no trochę trwało. No niestety.
Skoro to jest ostatnia seria, znaczy może będę jeszcze czasem nagrywał, ale już no to tak co miesiąc jak już. Piszcie też, jak będą oczywiście komentarze, piszcie, czy chcecie tą serię, czy nie. I jeżeli chcecie, to pod tym filmem musi być 100 łapek w górę lub 100 subów, więc no. O matko. Mi się nie chce. No ale to się robi dla widzów. Może jeszcze będę grał, może nagram jeszcze film czas z The Survival Game, ale nie będę grał. Bez błąd dzisiaj, że nie można bić zwierząt. Znaczy można, ale łukiem. No tylko łukiem, a tak no to zginąłem dwa razy już. Jeden dlatego, że no, przez wilka, a drugi przez lwa. Więc no niestety. Tak to się bywa. O matko, matko, matko jedyna. Co potrzebuję do ciasta? Na pewno pszenicę. I jajek widzę. Zbiorę tak dotąd i zacznę orać. No. I w ogóle widzowie, to wam nie mówiłem jeszcze chyba. Nie mówiłem wam, ale prawdopodobnie będę tworzył drugi kanał pod inną nazwą, ale będzie Games. Jak każdy, na przykład jak no powiedzmy, że to jest tak jakby to jak jest, nie wiem, Palion Games, Wojan Games, no to będzie jeszcze, zastanawiam się nad nazwą, ale będę miał jeszcze drugi kanał, gdzie będę wrzucał filmy z Fortnite'a.
I piszcie też pod TikTokiem lub pod filmikiem, zobaczymy. Piszcie też, co dostaliście na święta. Ja dostałem, mogę wam pokazać taką klawiaturkę i no, takiego jednego LEDa, jeszcze taką jakby torebkę, tak jakby saszetkę, no to jest bardziej tak jakby torebka. Może będę coś tego nagrywał z Minecrafta, może. No to, ale to oczywiście na Games kanale. No. Jeszcze nie wiem. Nie będę ogólnie za bardzo wiedział. Tylko włączę LEDa. Bo mi trochę przeszkadza. No, teraz powinniście lepiej widzieć. Sorry, mam taką brudną kamerkę. Tak. Tyle mam kasy. I taki muminek. Chciałem jeszcze wam pokazać. I widzowie, ogólnie to prawdopodobnie będę robił dla was taki content bardziej survival, coś takiego. To sobie chciałem tyle powiedzieć. Ile dostanę many? 24 tysiące. O! O, zmieściłem się. Z drewna zrezygnowałem. Jak zwykle dzwoni. Do każdego. Sorry, że nie zrobię 10 milionów, ale mi się nie chcę za bardzo już robić tej serii, ale jeszcze kupię jedną rzecz na koniec tej serii. Kurde.
Kurczę. Chciałem dla was kupić to. No, nie mam licencji oczywiście na to. To przyczepa do przenoszenia pudełek. No dobra, kupuję. I widzowie, też mam do powiedzenia, czy byście chcieli dostać kasę, którą ja mam po zebraniu tych wszystkich rzeczy. Jeżeli chcecie kasę, to wam chętnie dam. Więc jak chcecie, to piszcie, czy chcecie kasę, to dodawajcie mnie. Dodawajcie mnie i wchodzimy po prostu na mój serwer i wam daję kasę. Tylko max tak 50 tysięcy. Bo potem to będę mógł tylko na dwa razy, a mi się no a raczej się nie będzie chciała. Dobra. No, minutka do... No dobra. Na razie, widzowie, widzimy się prawdopodobnie za niedługo, ale już z nowej gry. Więc siemanko, widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Nara, yo.